Film promocyjny laureatki konkursu Mazowiecki Menedżer Kultury 2023. Tłem dla słów laureatki są ujęcia z różnych placówek Biblioteki Warszawskiej dzielnicy Wola. Regały pełne książek i stanowiska pracy członków zespołu biblioteki. Pojawia się też kilka osób z zespołu zgromadzonych przy wspólnej pracy. Film rozpoczyna niebiesko-biała plansza z hasłami: potencjał, lokalność, zmiany, zespół, wrażliwość, inicjatywa, zarządzanie, relacje, wpływ, planowanie. U dołu planszy napis: Mazowiecka Menedżerka Kultury 2023. Kategoria pierwsza. Anna Grędzińska, dyrektorka Biblioteki Publicznej w dzielnicy Wola miasta stołecznego Warszawy.
Biblioteka na Woli to duża sieć, która składa się z 19 placówek bibliotecznych, które mieszczą się w 12 lokalizacjach. Mamy szeroką i różnorodną ofertę, którą przygotowujemy i która jest szyta na miarę dla naszych mieszkańców i użytkowników. A wiemy o tym, ponieważ rozmawiamy z naszymi użytkownikami i prowadzimy ankiety, żeby dowiedzieć się, czego potrzebują. Zespół Biblioteki na Woli może pochwalić się standardami obsługi czytelnika. Jest to dokument, nad którym pracowaliśmy przez cały rok, który wspólnie wypracowaliśmy, tak aby nasi użytkownicy, nasi czytelnicy byli w jednakowy sposób obsługiwani we wszystkich placówkach bibliotecznych na Woli. To, co wyróżnia Bibliotekę na Woli, to sprofilowane placówki biblioteczne. Możemy się poszczycić takimi miejscami jak Fantasmagoria, Poliglotka, Komiksowo, Odolanka, Biblioteczna Strefa Gier, Klub Podróżnika, a już niedługo zaprosimy Państwa do Cyfrowej Redutowej. Jednym z projektów, który jest dla nas ważny, są Wolskie Regionalia. Jest to projekt, który mógł powstać tylko dzięki zaangażowaniu bibliotekarzy i zaufaniu, jakim cieszą się wolscy bibliotekarze wśród mieszkańców. Wolskie Regionalia to cyfrowe archiwum społeczne, które poświęcone jest historii i dzielnicy Wola w Warszawie. Unikatowe, często niepublikowane fotografie otrzymujemy od mieszkańców dzielnicy Wola, od miłośników dzielnicy i od instytucji. Materiały w ciekawy sposób prezentują historię dzielnicy Wola i miejsca, których często nie możemy już dzisiaj zobaczyć. Wolski zespół liczy 80 pracowników, którzy są podzieleni na 25 mniejszych zespołów, dlatego dla mnie tak ważna jest komunikacja. Zależy mi na tym, aby wszyscy pracownicy w jednym czasie mieli te same informacje, żeby wiedzieli, co się dzieje w instytucji, jakie mamy plany, co nam się nie powiodło i dlaczego, i co zamierzamy z tym zrobić. Przychodząc do zespołu jako nowy lider, miałam w głowie mnóstwo pomysłów, wiedziałam, jakie chcę zrealizować projekty, znałam wizję instytucji i z doświadczenia mogę powiedzieć, że nie poddając tych pomysłów i projektów pod opinię mojego zespołu, nie rozmawiając z nimi, Nie osiągniesz oczekiwanych rezultatów i te projekty nie przyniosą zamierzonych efektów, a ludzi nie zapalisz do pracy. Szalenie ważne jest, żeby umiejętnie wychodzić z kryzysu w zespole i z zespołem, bo kryzys daje nam niepowtarzalną szansę, żeby zbudować coś nowego, coś innego. Dobry lider to taki lider, który potrafi zbudować dobrostan zespołu, czyli równowagę emocjonalną i zawodową, a przy tym nie zapomina o sobie, ponieważ uważam, że możesz tyle dać, ile sam masz. Dobry lider w naturalny sposób skupia wokół siebie ludzi i tworzy przestrzeń do wymiany pomysłów, do wymiany myśli. Pozwala swoim członkom zespołu być liderami ich pomysłów, brać odpowiedzialność za te pomysły, wspiera i ufa. Dlatego w swojej pracy stawiam na komunikację i tworzenie przestrzeni do rozwijania kompetencji i talentów, tak aby członkowie zespołu czuli się docenieni i widoczni w zespole. Biblioteka to wspaniałe miejsce, w którym można realizować swoje pasje i talenty, można się z innymi ludźmi dzielić tym, co mamy, co potrafimy, możemy się inspirować i być inspiracją dla innych.
Spis w kolejności alfabetycznej 70 nazwisk członkiń i członków zespołu Biblioteki Publicznej Dzielnicy Wola miasta stołecznego Warszawy. Logotyp Mazowieckiego Instytutu Kultury z marką mazowiecką. Konkurs Mazowiecki Menedżer Kultury finansowany jest ze środków Samorządu Województwa Mazowieckiego.